To są prawdziwi policjanci, a to są moi najlepsi przyjaciele. W dzisiejszym odcinku mają trzydzieści minut, żeby schować się na terenie największego hotelu w Polsce. Czas start!
Jestem wolny!
Kogo znajdę ostatniego, wygrywa dziesięć tysięcy złotych!
Musimy to wygrać! Poniesiesz mi plecak?
Jasne.
Tam jest plecaczek.
Widzę plecak.
Nasi więźniowie generalnie mają przyszykowane plecaki, w których zawartość pomoże im się schować.
Dobra, to chyba mój.
O, dawaj, będziemy pierwsi.
Mogą tam mieć jakieś utrudniacze.
Później zobaczę, co jest w plecaku. Co to jest?
Ten film będzie jedną z najmocniejszych produkcji, jakie kiedykolwiek widziałeś, bo mamy przygotowany prawdziwy patrol policji, uzbrojoną grupę antyterrorystów, śmigłowiec policyjny i wiele, wiele więcej. A to wszystko tylko i wyłącznie po to, abym mógł złapać moich przyjaciół na tym gigantycznym obiekcie. Uwierz mi, musisz obejrzeć ten film. Wszyscy uczestnicy zgarnęli swoje plecaki, których zawartość zobaczycie później, a
teraz najważniejsze jest, żeby jakąś kryjówkę fajną znaleźć,
w której się schowamy i wygramy ten film.
Jula, dawaj! Dawaj, dawaj!
Nie znajdą jako ostatniego. Wejdźmy do środka, zobaczmy, co tu się w ogóle dzieje.
A dzieje się dużo, bo...
Obszar, w którym uczestnicy się chowają, jest ogromny.
Bo jest.
O łącznej powierzchni ponad dwudziestu pięciu tysięcy metrów kwadratowych. Ogromna sala koncertowa, basen wewnętrzny i zewnętrzny, stadion piłkarski, na którym trenuje reprezentacja Polski, prywatny stok narciarski, lotnisko dla helikopterów i wiele, wiele więcej. Więc jak sami widzicie, znaleźć ich będzie naprawdę ciężko. I nie mogę się doczekać, aż to zobaczycie, bo to będzie naprawdę mocne.
dziesięć tysięcy jest nasze.
Wera, robimy sojusz. Lecimy razem do spa.
Hala sportowa, tam idziemy.
Ej nie, no mocne to jest!
O, o! Widać mnie?
Zamykany.
Jak ja mam taką pelerynę niewidkę, to popatrz, tu są drzewa i jakbym wszedł na jakieś drzewo, to by był dobry pomysł.
Czy tutaj można u pani się gdzieś schować?
Nie możemy we dwójkę, robimy papier, kamień, nożyce.
Temperatura nie rozpieszy, nie ma lekko.
Standardowo Julka zostanie znaleziona jako pierwsza.
Jak to przegram, to ja potrzebuję tego spa. Kurde, no!
Ale dasz radę.
Powodzenia!
Coś mam! jeden dwa zero zero, ale to są dwie karty.
Zwyklak jeszcze wtedy nie wiedział, że jedna z kart, którą znalazł, może otworzyć wszystkie drzwi do hotelu, nawet przejścia służbowe. Także wyobraźcie sobie, gdzie on może się teraz schować.
Możemy spróbować na salę gimnastyczną. Nie wiem, gdzie ona jest, jakby idę po omacku.
Ten obiekt jest taki wielki, nawet nie wiem, od czego zacząć, gdzie by tu się schować, stary. Najgorsze jest to, że my musimy się schować w takim miejscu, żeby nas totalnie nie było widać, bo jestem cały na pomarańczowo.
Welcome, welcome.
Mam nadzieję, że nie odpadnę pierwsza. I j***ć ostrego.
Julka miała świetny plan i poprosiła recepcjonistkę o strój pracownicy spa, po czym od razu się w niego przebrała.
To już minęło z dwadzieścia minut, to już całkiem dużo.
Wiem, że Zwykły i Jordan chcą się schować na zewnątrz.
Julka miała rację, bo właśnie w tym momencie Zwyklak pomagał Jordanowi wejść na drzewo.
Co teraz? No zostaję tak. <laughs> No nie, trochę lepiej musisz.
Chyba stary, słyszę Werę.
Nie.
Wera?
Ja idę na strzelnicę.
Tam jest strzelnica?
Nie wiedziałeś?
Wiedziałem, że ja wszystko wiem.
Damy radę.
Siedzi.
Patrz. Hop. Dzięki!
Dobra, a ja lecę robić swoje.
Okulary, to sobie położę tutaj.
Co jest grane? Trafiłem, ja nawet nie widzę tej tarczy, teraz dopiero widzę.
Mam nadzieję, że wy pamiętacie, że ja jestem mistrzem chowanego.
Dobra, my idziemy. Wera, na razie, trzymaj się.
Nie, ja go zabiję. On mi zabrał plecak tam.
Ale zakosiłem jej plecak, bo ona ma większy, na pewno ma tam więcej fajniejszych rzeczy. Idziemy szukać kryjówki, bo zostało nam niedużo czasu.
Boję się, że mogą mnie tu znaleźć. Widać mnie?
No.
Widać?
Ta.
Nie, no zwykle.
Ale jaka tu jest w ogóle miejscowa, ej.
To był plecak Wery? Ej, opłacało się zarąbać plecak Werce.
Julka postanowiła zmienić swoją miejscówkę i schowała się w saunie.
Mam nadzieję, że Wera ma dobrą kryjówkę.
Widzisz to? Ja myślę, że tam by mogła się schować. Ej, tu jest puste w środku.
Pecha mam do tego pierwszego razu. Po prostu zawsze odpadam pierwsza.
Potrzebuję twojej pomocy, żebyś mnie tutaj zamknął. Możesz przystawiać? Przystawiaj. Przystawiaj. Przystawiaj.
Żegnamy się, bo tutaj będzie już mega ciemno.
Jeszcze można?
Czas dobiegał końca i wszyscy z wyjątkiem zwyklaka zdążyli się schować. On w ostatniej chwili zdecydował się wejść do najbliższego pokoju.
Tym samym czas dobiegł końca i oficjalnie rozpoczynamy grę.
Pierwszy poziom poszukiwań, jedna gwiazda, czyli ja. Gdy ja szedłem do środka, to okazało się, że zwyklak trafił do pokoju prezydenckiego. Dwupiętrowy apartament z własnym barem, ogromnym łóżkiem i wanną z funkcją jacuzzi.
Sikalafon!
Ten obiekt jest ogromny, jest przegigantyczny. Nie no, ja ich w życiu nie znajdę, stary.
Czajnik, proszę, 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 nie znajdź mnie pierwszej.
Oni mogą być dosłownie wszędzie.
Ale moje nogi to już są dead.
Chodź, pójdziemy sobie na patio, zobaczymy tam.
Yy, wodę dla ciebie? Tu. Perlage? No to... Chować to się trzeba umieć.
Kiedy zwykły pił wodę, ja przeszukałem całe patio i nikogo tam nie znalazłem, ale zdecydowałem, że ten pokój przetrzepiemy później, jak dołączą do mnie antyterroryści, jak ktoś tu się schowa, to jeszcze mu się poszczęści, ale znajdę ich później.
Perlage?
Ja mam tu taki chill, najlepsze nagrywki, serio.
Siema stary, chowasz kogoś? Ostry jest chory ogółem, nie bierze udziału w filmie.
Jestem więźniem, ale nie łap mnie.
Przeszukałem masę pokoi w hotelu i nikogo nie znalazłem. Dosłownie nie mam pojęcia, gdzie oni się ukrywają. To nie ma sensu. Nie będę ich szukał, bo to jest strata czasu na tak wielkim obiekcie. Dlatego przyszedł czas na drugą gwiazdkę i teraz szukać pomoże mi prawdziwa policja. Witam panów bardzo serdecznie. To będzie moja pomoc teraz. Pięć osób do znalezienia mamy, panowie. Za każdą znalezioną osobę tysiaka dostaniecie na grupę.
Naczelnik tyle nigdy nie dał jeszcze.
Nigdy.
To musi być mega mocne uczucie, jak oni są gdzieś schowani, na przykład słyszą to, że ta prawdziwa policja po nich jedzie.
Sześć?
Na przykład przejście taką Julkę, co ona musi czuć sobie? Mocno zajechali pod rezydencję. No ja zapraszam panowie, my przeszukamy parę pomieszczeń tu. Jak sami widzieliście, bardzo długo nie mogliśmy nikogo znaleźć, a policja sprawdzała nawet obsługę hotelową.
Pani za bardzo się stresuje. Ma coś pani do ukrycia?
Stresuję się po prostu taką dużą ilością.
Nigdy pani policji nie widziała? Mogę zajrzeć? Pani nie ukrywa?
Gdy my szukaliśmy dalej, to wy zobaczcie, co w międzyczasie robił zwyklak.
O, cześć, to wy.
Na początku razem z policją poszliśmy na basen.
Ej, ale jak sprawdzają wszystko, każde drzwi, jakie to jest szalone.
Ale tam...
Nic, czysto.
Czysto, serio? Dlatego pomyślałem, że może będą w spa. Może tam się ktoś znajdzie, jak nie na basenie, to może spa.
Policja! Chodzimy!
Wszystko przeszukują. Każdy zakątek trzeba sprawdzić.
Nie dyskutuj!
No ty na to patrzysz!
Ty jesteś przebrana? No tak! Dobra, mamy pierwszą, głowa w dół, lecimy.
Niżej głowa!
Ła!
Ma boleć!
Pierwsza osoba znaleziona klasycznie, Julka, no bo kto inny mógłby być znaleziony jak nie Julka?
Głowa w dół.
Ja czemu tym, a nie takim większym?
To nie koncert życzeń.
Będzie właśnie przewieziona do więzienia.
Ej, nie no, ja chyba nie pójdę tak do więzienia w krótkim rękawku. Standardowo odpadłam pierwsza.
Kochani, nie wiem, czy widzieliście zdjęcie Julka, jak zwykle złapana jako pierwsza.
Tak jest, Julka znaleziona.
Julka została złapana, ale tragedia.
Jak to jest, że Julka zawsze jest na początku chowanego?
Pierwszy tysiaczek trafia na wasze konto, panowie, więc generalnie idzie dobrze.
Za to pieniądze jeszcze?
No oczywiście, że tak.
Julka odpadła jako pierwsza, odprowadziliśmy ją do więzienia, a w grze o dziesięć tysięcy złotych została Vera, Justek, Jordan i Zwykły. Jeżeli chcecie zobaczyć, kto wygra, koniecznie oglądajcie film do końca.
Trzecia gwiazdka, trzeci poziom, zadzwoniliśmy po psy. Po takie psiaki. Słodziutkie psiaki, których celem jest wywąchanie jednego z uczestników. Mają go wywąchać, poczuć jego zapach.
Psy ma. No to jak tutaj z psami przyjdą, to jestem w dupie.
O, chyba mamy trop. Ojoj, ojoj, jak szarpie, jak szarpie. Niesamowite jest to, że takiemu psu dajesz na przykład coś do powąchania. Chociaż nawet ja czuję tutaj zapach Jordana. On musi być na bank na zewnątrz. Musi być na bank na zewnątrz.
Miałem rację, bo Jordan chował się na drzewie i tam też zaprowadziły nas psy. Tylko że Jordana już tam nie było. Zapomniałem wam powiedzieć, że jeszcze zanim zacząłem szukać, Jordan rozmyślił się i zmienił kryjówkę. Jordan nie miał pomysłu, gdzie może się schować, więc poszedł na recepcję po małą podpowiedź.
Gdzie bym mógł się schować? Gdzieś, gdzie mnie znajdą?
No to można się udać na garaż podziemny.
Na garaż podziemny? Uuuu, to będzie mocno. To będzie mocno.
Cztery gwiazdki. Żarty się skończyły, bo przeszukaliśmy prawie wszystko, a dalej nie możemy znaleźć Wery, Zwyklaka, Justka i Jordana. Nie pozostało mi nic innego, jak wezwać profesjonalną grupę SWAT. Także panowie, yy, idziemy ich szukać, no co, zapraszam do środka.
Kolejna lokalizacja przed nami.
A wy już teraz musicie sprawdzić grę War Thunder. Jest to najbardziej rozbudowana gra wojenna, która oferuje ogromną ilość maszyn i pojazdów wojskowych. Do wyboru masz aż dwa tysiące różnych samolotów, czołgów, helikopterów i okrętów stworzonych przez prawdziwych inżynierów wojskowych. W grze fajne jest to, że można zmierzyć się maszynami z różnych epok i porównać ich zdolności na placu boju. Zarejestruj się z mojego linku, dzięki czemu otrzymasz paczkę bonusów. Gra dostępna jest na komputer, P S pięć, Xboxa i na starsze konsole. Gdy antyterroryści penetrowali cały hotel, to Zwyklak stwierdził, że jest głodny i zamówił sobie coś do jedzenia.
Nie może być nic lepszego jak tatar wołowy.
A my wróćmy do poszukiwań.
Co robić?
<clears throat> Pamiętacie jeszcze o Werze, która schowała się w szafie?
Jednak jakby tu jest mega niewygodnie, ja stąd wychodzę.
No to postanowiła zmienić kryjówkę w tajemnicy przed wszystkimi i przebrać się za tą maskotkę, którą właśnie minęli antyterroryści.
Jak tu jest gorąco, chyba zemdleję.
Przez najbliższe dwadzieścia minut krążyliśmy w odległości dwóch metrów od Wery i nikt jej nie zauważył. Ale za to zbliżaliśmy się do miejsca, w którym chował się Justek.
Ktoś będzie złapany.
No nie oszukujmy się, to była mega słaba kryjówka i Justek bardzo dobrze o tym wiedział.
Idziemy, idziemy.
Dlatego w trakcie zrobił podpuchę i schował się pod szafkami w szatni. Tylko że to była damska szatnia.
A, to jest damska szatnia? To przepraszam, bo ja tutaj się schowałem, bo nie wiedziałem jak coś, nie?
Jednym z największych atutów gry jest fakt posiadania jednego z najlepszych systemów do odtwarzania realnych uszkodzeń machin i pojazdów podczas bitew, co pozwala na dynamiczne i nieprzewidywalne rozgrywki z innymi graczami. Same maszyny natomiast zostały również odwzorowane z wielką pieczołowitością i fajnym smaczkiem jest czołg T trzydzieści cztery, który nawiązuje do serialu Czterej Pancerni i Pies.
Dobra, no trzeba przeszukać teren, panowie, no nikogo nie ma. My żeśmy przeszli praktycznie cały obiekt już. Ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie oni mogą być.
Kiedy my szukaliśmy więźniów na wielkiej hali, to jeden z antyterrorystów wszedł do sklepu, w którym stała Wera.
Gleba, gleba, gleba!
Ej, co? Ej, jak to się stało? Co jest grane w ogóle?
Ej, panowie, ale to nie do mnie tak!
O Wera się schowała!
Ła, ła, ła. Dobra, spokojnie.
Wera schowała się tak, że prawie o niej zapomnieliśmy. A ty nie zapomnij sprawdzić War Thunder. Korzystając z mojego linku dostaniesz paczkę bonusów, pojazdy premium, ekskluzywne konta i wiele, wiele więcej. Zacznij grać już teraz. W grę możesz zagrać na komputerze, PlayStation lub Xboxie i link do niej znajdziesz w opisie.
To było fajnie.
Gdy antyterroryści odprowadzali Werę do policyjnej lodówy, to Justek wysłał mi wiadomość.
Lamusy nigdy mnie nie znajdziecie. Musi być gdzieś tutaj i musimy go znaleźć, bo nie może mi pluć w twarz, że go nie znajdziemy.
Idą.
Czas na czwartą szafkę.
A, bo ja zapomniałem, że my te, gramy w chowanego.
Nie! Nie stawiaj oporu! Wyciągaj mu rękę!
Jestem niewinny, panie władzo! To by się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki!
Pakuj się!
Kochanie, to ty! Sprzedałaś mnie! Ona mnie na to namówiła! To jej pomysł, ja się nie chciałem chować.
Boże, jaka sześćdziesiąta.
Justek i Wera zostali złapani, więc wygrać może albo Jordan, albo zwykły. Tylko jeden zwycięży i zgarnie dziesięć tysięcy złotych.
Wygrywam to, ale nie ma szans.
Pięć gwiazdek, finalny level. Czyli tak samo jak w G T A pomoże nam śmigłowiec policyjny.
Ale to nie wszystko, bo od razu gdy kogoś zobaczę, to wszyscy antyterroryści dostaną ode mnie wiadomość przez radio, gdzie mają się udać, aby złapać ostatniego uczestnika.
Ruszyliśmy w górę mocno. Jak my lecimy, stary? Lecimy nad hotelem helikopterem, czaisz to? Co jest grane? Co? Tam jest zwyklak, stary, na tym. Albo Jordan? Czy to jest Jordan? Ludzie patrzą wszyscy na nas, mocno to jest.
To jest zwyklak.
Czy on jest normalny? Zwyklak wspaniale odegrał rolę przestępcy, jak w jakimś amerykańskim filmie. Wiedział, że to jest koniec.
Jest na samym górze w apartamencie, jest na balkonie, jest wasz. Możecie iść po niego, zgarniajcie go. Tyle w temacie. Zwyklak znaleziony.
Dał się złapać antyterrorystom, którzy zaprowadzili go do więzienia, a który wygrywa cały film oraz główną nagrodę, czyli dziesięć tysięcy złotych.
Jako jedynego nie znaleźliśmy Jordana, A dla was tysiąc złotych za każdą głowę znalezioną na ręce policji i SWAT-u. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Jak wbijemy dwa miliony subów, każdy z was będzie mógł wziąć udział w specjalu o sto tysięcy złotych.